Od stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku bełchatowska policja odnotowała dwadzieścia sześć kradzieży rowerów. Do jedenastu z nich doszło w lipcu.
Do większości kradzieży doszło w godzinach wieczornych i nocnych i dotyczyły te kradzieże rowerów, które były pozostawione bez właściwego nadzoru, bez solidnego zabezpieczenia, a także w miejscach nieoświetlonych. Dlatego apelujemy do mieszkańców Bełchatowa o właściwe zabezpieczanie swoich rowerów, tak aby uchronić je przed kradzieżą. Pamiętajmy o tym, że okazja czyni złodzieja, który to widząc rower bez zabezpieczenia, pozostawiony często na chwilę tylko, bo weszliśmy do sklepu, staje się jego doskonałym łupem.
Jak podkreślają sami mundurowi, nie ma skutecznej metody, aby takie kradzieże całkowicie wyeliminować, ale wystarczy nieco uważniej zadbać o swoje mienie.
Natomiast możemy to utrudnić albo uniemożliwić nawet, stosując solidne zabezpieczenia, nie w postaci e, cienkiej linki, cienkiego łańcuszka, e, ale naprawdę profesjonalnego zapięcia zakupionego w sklepie.
Ważne, by pamiętać o tym, jak prawidłowo przypinać blokady do roweru, bowiem nieodpowiednie zapięcie blokady daje większą szansę na to, że złodziej szybko upora się z problemem.
Warto pamiętać, aby zapięcie to przypinać do e, ramy głównej, do miejsca o jak największej średnicy, które byłoby trudniej przeciąć, bo dla złodzieja zdjęcie przedniego koła nie stanowi większego problemu. Również pamiętajmy o tym, aby oznakować swój rower u dzielnicowego. Wówczas rower posiada indywidualny numer z policyjnego rejestru rowerów oznakowanych i w przypadku odzyskania rowerów, a często się tak zdarza, policja nie ma problemu z jego identyfikacją i może się od razu skontaktować z właścicielem.
Na koniec warto pamiętać, że gdy tylko dojdzie do kradzieży roweru, niezwłocznie poinformować o tym policję. Wówczas pomocne jest zdjęcie przedstawiające rower, dowód jego zakupu lub karta gwarancyjna z numerem seryjnym przypisanym do roweru.